Witam, moi drodzy, jest z nami dzisiaj Kamil Szymuszowski. Cześć, Kamil.
Witam.
No przede wszystkim chciałbym zapytać się o tym, jak się czujesz przed KSW, czy były jakieś kontuzje, jak się czujesz fizycznie, jak się czujesz mentalnie?
Bardzo się dobrze czuję, jestem bardzo dobrze przygotowany. Była kontuzja, nie będę o niej wspominał, bo na dobrą sprawę może jeszcze do końca się nie wyleczyła, ale trochę zakłóciła to mój przebieg przygotowań, ale jestem dobrze przygotowany, jestem dobrej myśli, już się nie mogę doczekać soboty.
Powiedz mi, co wiesz o twoim przeciwniku? Czy oglądałeś walki Zawady i czy wyłapałeś jakiś jego najmocniejszy punkt?
Oczywiście, że oglądałem jego walki, myślę, że ma solidną stójkę, jest perspektywicznym Niemcem, z dobrym rekordem, ma bardzo dużo walk przed czasem, naprawdę jest bardzo groźnym zawodnikiem, na którego trzeba uważać.
A powiedz, Kamil, może trochę o twoich planach na przyszłość w KSW, zakładając, że zwyciężysz w sobotę. W debiucie bardzo cenne zwycięstwo nad Irokezem, który był mistrzem KSW w wadze lekkiej. Więc powiedz mi, z kim ewentualnie później chciałbyś się zmierzyć? Czy jest taki zawodnik w KSW?
No nie będę ukrywał, że chciałbym jakieś większe nazwisko, a to już nie ode mnie zależy i nie mam naprawdę jakiegoś wymarzonego zawodnika, z którym chciałbym się zmierzyć, ale chciałbym, żeby to było jakieś bardziej znaczące nazwisko w KSW, które już stoczyło i ma jakieś nazwisko w tej federacji, a to już kto to będzie, no to trzeba oczywiście zapytać włodarzy, nie?
A powiedz, Kamil, jak będą wyglądały te najbliższe twoje dni teraz przed walką? Co będziesz robił?
No, treningi, ale to takie delikatne, szybkość, świeżość, delikatne jakieś tarczki, a tak to będę spędzał czas z rodziną, relaksował się z rodziną, z dziewczyną, bo to najbardziej lubię i to mnie najbardziej odpręża.
A powiedz, Kamil, bo skoro zaczęliśmy mówić o treningach, powiedz, gdzie przygotowania głównie, czy były jakieś wyjazdy, kto był twoim głównym sparring partnerem przed tą walką?
Przygotowania odbyły się w Bombreakers Gierz i Gracie Barra Łódź. Przebiegły no, dosyć dobrze, 3 miesiące, nie licząc tej kontuzji. No co mogę więcej powiedzieć? Nigdzie nie wyjeżdżałem, mam naprawdę solidnych zawodników, z którymi mogę się przygotowywać. Adam Zając, Paweł Pawlak, Mateusz Ostrowski, Adam Świderski, Łukasz, no jest ich tam multum w mojej kategorii wagowej i naprawdę ciężko mnie dociążali i imitowali styl Dawida Zawady.
Powiedz, Kamil, jak podobają Ci się pozostałe walki na KSW? Które zestawienie najbardziej Cię interesuje?
Nie no, naprawdę walki są ekscytujące, już się nie mogę doczekać samej gali. No oczywiście Mamed Materla, Bedorf, Masakra, no i Kleber, Kojke, Sowiński, te trzy walki o pas, no robią jednak wrażenie i już się nie mogę ich doczekać. Choć jeszcze Bieńkowski, Wawrzyniak mnie też interesuje. Undercard, ale to może być fajna walka, bo jeden jest twardy, drugi mocno bije, więc naprawdę jestem też ciekawy tej walki.
Okej, Kamil, dzięki serdeczne za wywiad. Powodzenia w sobotę.
Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Dzięki.